Państwowa Inspekcja Pracy prezentuje rozmowy o prawie pracy. Jak rozwiązać umowę bez wypowiedzenia?
Centrum Poradnictwa, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Mamy taką pracownicę, która długo choruje. Szef stwierdził, że chce już rozwiązać umowę.
Mhm, rozumiem. A jak długo ta pracownica jest chora?
Wyczerpała już cały okres zasiłkowy i dostała właśnie świadczenie rehabilitacyjne na pół roku.
A jak długo jest u Państwa zatrudniona?
Ponad siedem lat.
Rozumiem. Będą mieli Państwo możliwość rozwiązania umowy po wyczerpaniu okresu ochronnego, o którym mowa w artykule pięćdziesiąt trzy paragraf jeden punkt jeden b Kodeksu pracy, a więc po zakończeniu pobierania wynagrodzenia i zasiłku chorobowego i po upływie trzech miesięcy pobierania świadczenia rehabilitacyjnego.
A jak ma już z góry przyznane świadczenie na pół roku, to nie można już umowy zakończyć?
No niestety, muszą Państwo zaczekać, aż upłynie okres tych trzech miesięcy.
Aha, to ja byłam przekonana, że już mogę wystawiać świadectwo pracy.
Aby wystawić świadectwo pracy, najpierw trzeba rozwiązać umowę.
To znaczy?
Rozwiązanie umowy w takim trybie jest uprawnieniem pracodawcy, ale nie oznacza, że umowa kończy się samoistnie. Jeśli więc pracodawca zdecyduje się zakończyć zatrudnienie, najpierw musi doręczyć pracownikowi informację o rozwiązaniu umowy, a dopiero po zapoznaniu się pracownika z oświadczeniem o rozwiązaniu umowy wystawia się świadectwo pracy.
A jak mamy mu przekazać to rozwiązanie?
Na przykład osobiście lub listownie. Ważne jest, żeby mieć dowód, że pracownik zapoznał się z treścią pisma.
Dobrze, a co mamy zrobić, jak pracownik może nie odebrać pisma?
Jeśli przesyłka nie zostanie podjęta i wróci do państwa, to przyjmujemy tak zwaną fikcję doręczenia. Oznacza to, że uznajemy, że przesyłka została doręczona siedem dni od drugiego awizowania. To będzie też data zakończenia umowy w Państwa przypadku.
Rozumiem. To chyba już wszystko wiem. To dziękuję za informację.
Bardzo proszę, do usłyszenia.
Do usłyszenia.